W dzisiejszym odcinku zostanę mutant toaletem i zapraszam do odcinka, bo będzie się działo. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużo nowości w tym, w, te, w tejże grze Robloxowej. Zmieniła się nam od czasu do czasu. Jest to gra jednego z największych youtuberów Skibidi Toilet, moi drodzy. Więc warto by było odszukać, bo mamy naprawdę do odszukania nowe, nowe morfy. Z tego co widzę, jest tu ich bardzo dużo. Zobaczcie sobie, wszystko to trzeba odnaleźć. Dodatkowo mamy za coinsy nowe, nowe Skibidi Toilet, więc z chęcią e, wszystko pozwiedzam. Pozwiedzamy te mapy i poszukamy nowych Skibidi Toilet. Mamy też, możemy mieć animację tych wszystkich toalet, więc to jest fajne. Patrzcie, <laughs> to jest dziwne. Tak dziwnie wygląda. O, coś tu jest. Złota toaleta. Co ja mogę z tym zrobić? O, to, toilet clown. Patrzcie, serdecznie mi się to podoba. Gdzie to jest? Mogę być toilet clownem teraz. O Jezu. Jaki on ma atak w ogóle? A coś takiego. Tu jest spacerowanie. Sk- możemy skoczyć i tu... W ogóle ta animacja, że on upada, jest taka dziwna. Ale niech będzie, dobra, poszukamy sobie jeszcze. Tam jest, patrzcie, tam jest kolejna toaleta. Prawdopodobnie uda nam się ją zdobyć. Uwaga. T V Man to jest. Tak, wziąłem go, czy nie mogę? Alo, no co jest? Zostanę tym morfem. Nie mogę go podnieść. Patrzcie, jest jakiś błąd. Halo! No nie mogę być T V Manem, nie podniosę tego, ale tam... <laughs> Jak on śmiesznie chodzi ten gościu. Dobra, ale tu jest kolejny, co to jest? Hot Sauce Beats! Ej, ale mega, jestem youtuberem. Ha! Zostałem youtuberem Skibidi Toilet, no to to jest mega kozackie. Ej, czy ja mogę tam, tu się mapa kończy, nie mogę tam podejść. No ale trochę słabo, że, nie mo- że to się jest zbagowane, nie można tego toileta przy, przy, przy samochodzie podnieść. Zrobię screena i słuchajcie, dam znać temu e, twórcy. Może to poprawią, wtedy będzie, będzie to działać. Możemy sobie tu monetki zbierać, ej, fajnie. Patrzcie, ktoś jest Just Cozym. <laughs> Nieźle. Dobra, sprawdźmy tutaj, bo tutaj jest kolejne jakby. Co to jest? A nie. Hacker Skibidi. Dobra, dajcie mi to. Chyba mam nadzieję, że odnajdę wszystkie. Gdzie jest haker? Okej, zostałem hakerem. Jaki on ma atak w ogóle? Dziwna animacja ataku, ale niech będzie. To było bardzo dziwne, dość specyficzne. Sprawdźmy dalej. Co my tu mamy? Cameraman dwa. Okej, czyli to cameraman. Ej, tu można wyjść chyba potem. Dobra, czekajcie, zresetuję swoją postać. Ej, tu się pojawiłem? No halo. Się nie pod... Ej, tu jest baza w ogóle kamer. Patrzcie, tu też jest toaleta.
Elite, Elite T V Man. O jacie. Tego to jeszcze nie było. Z tych Skibidi toaletów do zebrania. Patrzcie. Jaki on ma atak. <laughs> Co to jest tu? Dark Speakerman. O mój Boże. Rest in peace, mister Da- Dark Speakerman. Patrzcie. Dark Speakerman. W końcu udało mi się go skrzesić. Jest, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Wskrzesiliśmy Darka. To jest co? Drillman zero trzy. A i patrzcie, mogę stąd wyjść. Ciekawe, czy tu... A tam są jakieś miejsca, ale nie można tam wejść. Ciekawe czemu. To jest jak Boom. Patrzcie, mogę siąść tu, gdzie Boom ma to stanowisko. LOL. To jest dokładnie to samo odwzorowane. Ej, fajnie to wygląda, tylko nie mogę tu usiąść na to krzesło, nie? Ja mogę wskoczyć. Patrzcie, to, tylko go, mnie tu nie widać, aż sobie... Dobra, chodźmy. A, tu jeszcze, patrzcie, tu jeszcze są jakieś postacie do odkrycia. Tutaj mapy na pewno. Ej, coś się zepsuło, bo nie mogę chodzić. Okej, Drillman kolejny. Ej, ale jazzy, tu jest w ogóle odwzorowana ta baza. Cała. Co to tu jest? Oj, Blue Cameraman. Ej, tu nie mogę iść chyba, a nie mogę. Kościół, patrzcie, to jest kościół z tego. Ile tu jest rzeczy do odkrycia. Big Drillman też, też niestety zginął. Skibidi Toilet. Large Cameraman, tak, large to jest zawsze large, prawda? Ej, fajnie to wygląda. Gierka całkiem dużo, duży update dostała, więc, więc to, to mi się podoba. Będziemy mogli bardzo... A tutaj jest Santa Skibidi i Elite Clockman. Mhm, nieźle. A to co to jest? To jest wejście do jakiejś bazy. Camera Woman? Niech będzie. A czy ja mogę tam wejść? Czy tam się da wejść? To jest baza do tego. I złote toalety tu są, tylko nie wiem, czy ja... Chyba nie, chyba nie, ale tu wygląda tak, jakbyśmy mogli... Okej, Large Drillman. Tutaj udało nam się go zdobyć. A i ciężko tu będzie. Tu trzeba przytrzymać. Wow! Ten speaker, widzę, że taki twarda postać. Ej, no spadłem, no halo. Chyba, że z jetpackiem tu się uda to zrobić. O, o, dobra, dobra, dobra. Jest, mamy Big Clockman. Chyba że mogę wziąć tu, wiecie, tego. Jetpack. Mogę jetpacka użyć? Chyba nie bardzo. Boże, jak mu się nogi wykrzywiają. Co tu się... Patrzcie, jak on dziwnie wygląda. Ja tam mogę za mapę wyjść aż?
Okej, mamy elitę. Dobra. Idziemy stąd. O, m- mogę otworzyć trochę skrzynek. Mam już cztery tysiące monet. Całkiem nieźle. Jezu, co się stało temu? <laughs> Co się stało temu kamerze? A ten co to tam robi? Jakiś taniec szalony. Tylko że ja nie odkryłem jeszcze wszystkich postaci. Tutaj być. Patrzcie, tam na górze jest. Da się tam wyjść? Da. Drill Woman, pięknie. Ale tu jest jakaś kraina piaskowa. Ten zero pięć. A czy to koniec? Tutaj jeszcze coś jest. A to te, okej. Creepy Skibidi. Ojo. Czy tu są jeszcze jakieś te? Gdzieś mogę wyjść albo coś? Nie wydaje się. To ciekawe, gdzie jeszcze będą te postacie, jak myślicie. Tu raczej już nie ma, także się... Te animacje chodzenia to zacne są, powiem wam szczerze. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. No, panie, no idźże, idźże. Czasem mnie tak blokuje. I w tym obszarze byliśmy, tylko brakuje nam bardzo. T V Man ma... Alfa tu jest jeszcze. To jest ciekawe. A patrzcie, tu jest jeszcze toaleta. Ups, co się stało? Clockmana zdobyliśmy. O, i tutaj jeszcze jest przejście. Tu coś powinno być. Tak jest. Coin Shop. Unknown Clockman. Nieznany Clockman tutaj. O, to jest ta baza, gdzie tu wszyscy urządzenia są, jakieś elektronika. Alfa. Proszę bardzo, alfę nawet zdobyliśmy. T V Man jest zepsuty. Alfę mamy, Creepy'ego mamy, Elitę też. Zombie, chyba tylko zombie cameraman nam został do odkrycia. Prawdopodobnie. Jezu, a to co to jest? Ciekawe, gdzie będzie. A tam jest na samej górze. Chodźmy tam na górę. I tu będzie ten zombie prawdopodobnie. Tak jest, mamy wszystko. Mamy wszystkie morfy. Tego co widzę. A, a Speaker Woman chyba nam jeszcze została. Coś tak czuję, że jeszcze jej nie odblokowałem. Ale to tyle.